Czy modlitwa w twoim życiu jest owocna? Czy może masz poczucie, że jak się modlisz, albo tyle się już modliłeś i nic nie masz z tego? Może już nie masz siły powtarzać ciągle te same modlitwy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Moi drodzy, dzisiaj w Kościele obchodzimy wspomnienie świętej Moniki, która była matką świętego Augustyna. I dzisiaj Kościół daje nam bardzo piękną Ewangelię, która zaprasza nas do czuwania, do tego, żeby nie spać, żeby nie przespać yy, pewne rzeczy, pewne wydarzenia, które mają miejsce w naszym życiu, pewne łaski, które otrzymujemy. Do tego zaprasza do tego, żeby się zaangażować, do tego, żeby się modlić. Czy modlitwa w twoim życiu jest owocna? Czy może masz poczucie, że jak się modlisz, albo tyle się już modliłeś i nic nie masz z tego? Może już nie masz siły powtarzać ciągle te same modlitwy. Przykład świętej Moniki pokazuje, że warto modlić się. Nawet jeżeli widzisz, że ta modlitwa jest w jakiś tam sensie jest beznadziejna, bo nie widzisz żadnej nadziei po tej modlitwie, nic się nie zmienia. Ona cierpliwie modliła się przez ponad trzydzieści lat, prosząc o nawrócenie swojego syna. Kiedy czytamy o niej, wszędzie jest to podane, że ona przez swoją cierpliwość w modlitwie wymodliła zbawienie syna, wymodliła świętość dla Augustyna. I to, ta pokora, ta cierpliwość Tym proszeniu nieustannie o to samo przez tyle lat sprawiało to, że ona sama stała się świętą. Kiedy zawsze słyszę o Monice, zawsze przychodzi mi na myśl, że naprawdę warto się modlić, że modlitwa ma ogromny sens. Ogromny. Często jest tak, że modlimy się i nie rozumiemy nawet treść tej modlitwy, które powtarzamy. Ja na przykład, kiedy czytam psalmy, kiedy modlę się modlitwą Kościoła, brewiarzem, jest taka książka, mamy taki przywilej, że możemy tymi psalmami się modlić. I często jest tak, że mechanicznie to robię. Czytam, bo muszę. Taki mam obowiązek. I nawet kiedy chcę się zaangażować, żeby się skupić, często jest tak, że nie rozumiem. I ktoś kiedyś mi powiedział, nie martw się, że ty nie rozumiesz, bo ta modlitwa nie jest dla ciebie. Ta modlitwa jest przeciwko demonom. Oni doskonale rozumieją tę modlitwę. I tą modlitwą zabijasz ich. One się oddalają, boją się. Na przykład tą modlitwą różańcową. Powtarzamy cały czas, Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Ile razy można się modlić? Niektórzy heroicznie modlą się tą y, pompejańską modlitwą, y, która wymaga ogromny wysiłek. Ile razy można powtarzać to samo? Pewna monotonia może się pojawiać w życiu takiego człowieka. Ale jakie są owoce? Jakie są owoce tej pięknej modlitwy? Jak Bóg potrafi zniszczyć i pokonać demonów. Jak demony drżą na te słowa Zdrowaś Maryjo. Uciekają, boją się. Modlitwa naprawdę ma moc przemienić człowieka. Ja jestem przykładem tego, bo ja wiem, że bardzo dużo ludzi się za mnie modliło. I jestem świadom tego, że to, kim ja jestem dzisiaj i to, co jest w moim życiu, to jest owoc modlitwy wstawienniczej innych ludzi. Sama moja matka, moja mama mi wyznała, że zawsze się mnie modliła, mimo tego, że ja o tym nie wiedziałem. Mało tego, kiedy się urodziłem, byłem bardzo chory, byłem bardzo blisko śmierci i mama wtedy modliła się i powiedziała, że jak przeżyję, Oddaj mi Bogu. I na myśli miała to, żebym został kapłanem. Żeby został świętym kapłanem. Ja naprawdę płakałem jak dziecko i teraz ciary mi przychodzą, kiedy o tym mówię, bo ona mi to wyznała dopiero rok przed moimi święceniami. Nigdy o tym mi nie mówiła. Tylko się modliła pokornie w swoim sercu. Więc modlitwa naprawdę ma moc zmienić człowieka. Stąd warto z niej korzystać i nie zrezygnować, nie zniechęcać się przez to, że nie widzimy od razu owoców, ale modlić się i nie ustawać.